Siemanko pany, panie szwagry, szwagierki, babcie, dziadki. Wszystkiego najlepszego babciom dzisiaj, nie? Bo dzisiaj dzień babci, właśnie z tej okazji jadę ekipę pozwozić na obiad. I to tak fajnie. Od razu dziadków też. Ale nie o to nagrywam, bo mówię tak szybko wam nagram. No i tutaj wczoraj wstawiłem filmik ten, co będziemy właśnie pomagać takim osobom biedniejszym, nie? Nie myślałem, że taki odzew będzie. Dzięki, że tak udostępniota. Dzięki wam do wielu osób trafiliśmy i ten. Już pierwsze, pierwsze wiadomości spłynęły. Czy wiadomości tam, będę się kierunkowo chyba w tym tygodniu, tam zobaczymy, jak to tam wszystko wygląda, sytuacja. Tam pożar był i takie tam, no nie będę na razie mówił naprzód, bo e, muszę uzyskać zgodę tych osób na upublicznienie ich, nie? I tam jechać i nagrać z nimi film. Ale słuchaj, to nawet firmy się do mnie odezwały. Myślałem, że będę musiał jeździć za materiałami i, i obgadywać tę sytuację, na jakich zasadach będziemy działać, nie? A tu firmy same do mnie piszą. Dwie takie większe, jedna taką mniejszą napisała, że nawet ta większa mówiła, że do dwudziestu tysięcy materiał może dać. Także to jest dużo pula, nie? Fajnie, nie pieniążki dla mnie, ja nie chcę pieniążków od nich. Bo jakbym chciał sam dla siebie zarabiać, to bym sobie podjął współpracę z taką firmą i dla siebie, nie? Tylko materiał dla tych ludzi, co będziemy pomagać, nie? Yy, będą dawać. I słuchaj, to jeszcze nawet pozdrawiam wszystkich tam. Yy, parę osób takich budowlańców się trafiło, nie będę mówił co robią, ale różne rzeczy i prądy, i, i, i te, i wylewki, i te klimy, różne rzeczy też się pozgłaszali, że, że jeżeli będą, będę potrzebował od nich pomocy, na przykład czy tam elektryki, czy, czy przykładowo wylewkę jakoś zrobić, to zrobię w zamian za to, żeby ich y, polecić na kanale. Fajnie, widzicie, jak się fajnie buduje wszystko. Nie myślałem, że taki będzie odzew. Dzięki wielkie. Zrobimy coś fajnego, będziemy latać po całej Polsce już niedługo. Dzięki wam, dzięki waszemu udostępnieniu. Jak możecie, to udostępnijcie jeszcze ten film dzisiaj też. To, to ja się nie proszę o zasięgi, tylko żeby trafić do tych osób właśnie takich potrzebujących i, i żeby nos te firmy też zobaczyły, co robimy i, i żebym nie musiał za nimi jeździć. Wiadomo też, jak gdzieś będziemy w jakiejś okolicy, przykładowo będzie firma gdzieś, e, czekaj, tam przejadę przez krzyżówkę, firma będzie z Małopolskiego przykładowo daje, a my pojedziemy gdzieś dalej, nie wiem, koło Warszawy gdzieś będziemy robić, to y, raczej tam byśmy chcieli też jakąś współpracę, żeby na miejscu nie targać tego, bo ta logistyka by była za dużo przewozić ten materiał i to o co chodzi, nie? A tam i tak by trzeba było hotel wynająć. Także o, też dużo osób, nie dużo, trzy, trzy, trzy firmy pisały też. Jeden taki sam osobiście, Pan, pozdrawiam, ale dwóch takich, dwie takie większe firmy, że też przyjadą i nawet sami się zakwaterują, nie? Żeby pomóc. Nie chcą nic. Za swoim materiałem. I to jednak jest dobro w tych Polakach naszych. My są silnym narodem, tylko, tylko nos ten rząd skłócił. Ale trzeba robić na odwrót. Majster wam tu pokorze, jak trzeba robić, żeby być dobrym. Także udostępnij to jak może ta, to ino dwa kliknięcia, żeby dotrzeć do tych potrzebujących i do sponsorów firm właśnie, żeby same, żeby było wcześniej już obgadać tę sytuację, mniej więcej nawet telefonicznie z nimi będę mógł. No a te, co się osoby zgłaszają do mnie prywatnie, na maila tam dostałem wiadomości i prywatnie Messenger i pokazano mi to, to ja muszę osobiście jechać, to zweryfikować, porozmawiać z nimi, dopiero nagram wam materiał. Jeżeli będzie bardzo długi ten materiał, to wleci on na YouTube, nie? Bo tutaj jest sześć i pół minuty, niecałe siedem i, i nie mogę więcej. Muszę zrobić jeszcze te cztery live'y, żeby mnie puścił ten próg, to wtedy wam będę tu publikował i na YouTube. Ale przykładowo jak będziemy, podejmiemy ten remont jakiś, to tak pomyślałem, że będziemy live'ować go tylko z konta na YouTube, nie? Cały dzień na przykład jak będziemy robić tam, co się będzie działo. Cały czas będzie live odpalony na, na YouTube. Myślę, że to będzie też fajne, nie? Jak myśli ta? Daj ta znać. I jeszcze mam taką małą próśbkę do was. Jakbyś tam mogli napisać, yy, z jaki, jakiego regionu jesteś, ta tu mnie oglądota. Tam na przykład województwo i jakieś tam miasto. Nie adres żaden, nie tylko żebym wiedział mniej więcej, w jakich częściach my będziemy działać, gdzie my się niesiemy, nie? I gdzie ktoś udostępni ten post. Także dzięki wielkie, jesteś ta, tacy duży widzowie, a nie jakieś tam hejterzy, nie? Tak jak niektórzy budują konta na hejterska, hej, hejterza, hejterach, <laughs> sorry, przejęzyczyłem się. Tu będziemy sami porządni. Także tyle z mojej strony. Ja dojeżdżam tam niedługo będę i jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla dziadków. Niech żyją wam po sto lat. I babciów, nie? Jak to też oglądota mnie. Także jak może to ino klik i lecimy dalej. Pewnie więcej osób się odezwie i bardzo mnie to cieszy. Będę miał, miał co wam przedstawić w przyszłym tygodniu. Myślę, że pojadę. Na pewno pojadę. Tylko musimy obgadać wszystko, terminy, żeby ktoś był i zgodził się. I, i przedstawimy sytuację i będziemy zaczynamy działać. Zdrówka dla was, najlepszego. Dobrej niedzieli. Popołudniowy oczywiście, zaraz będzie popołudnie się robi. Dobrych zimiocków odsmozanych. Hejka.